Siemaneczko, Liska, tutaj Elstacho. Dzisiaj będę robił takie zadanie zielonego goblina, nie wiem jak to nazwać, że mogę tylko używać zielone i fioletowe bronie. I znowu mam Goworowa.
Dzień dobry.
No, o, transformacja w czarnego.
O.
No.
Dzień dobry.
No. Zobaczymy, czy nam się uda. Ostatnio nam się udało, to więc może i tak samo będzie. Ale kto wie? E, no dobra, już jesteśmy w busie, Goworow znowu wybiera, gdzie lądujemy. Okej. Okay. No i już wylądowaliśmy, ja jak zwykle na piechotę już wcześniej, bo... No i ktoś już do mnie strzela, ja nie mogę nic innego. Zielony pistolet.
Spokojnie, mam zielony pistolet maszynowy.
Ja, a ja mam normalny pistolet. <laughs> Zielony.
Zielony?
Tak. Niestety, niestety tylko muszę zielony.
Dobrze.
Odnalazłem sobie zieloną pompę.
Widzę, widzę chłopa do... A, on do mnie celuje.
On do ciebie celuje?
A mam zły człowiek.
Już idę.
O, już miałem brać pompę szarą.
Ale ja już idę.
Zapomniałem. Zapomniałem, że to challenge.
O, pizza. Jest, pizza jest fioletowa, mogę używać.
No tak, ale nie możesz podnieść kawałka.
Jak to?
No bo kawałek jest niebieski.
Ale mogę zjeść zamiast podnieść.
No tak, ale, ale nie możesz.
No właśnie. Ja już mam, ja już mam jeszcze zielony karabin.
Nie możesz podnieść.
No nie, złoty, znalazłem na ziemi złoty pierwszoosobowy.
Tam.
Wiem on, gdzie on jest, tylko jeszcze tutaj strzelają. Nie widać, nie widać mnie.
Chować się.
Nie widać mnie, nie widać.
Chować się do kamyczka.
Schowałem się.
Ja też się schowałam. Idzie do mnie bananek.
Wiem, ale ja mam mało H P także.
Stasiek, zabij bananka, on mi zabrał koronę.
No ale ja jest, ja mam, ja chłopie, ja mam tylko pompę. Tak jakby pompę. Ale nie wiem, nie wiem, bo jeszcze że zginę. Mam wyjść?
Masz? No chcesz, to wyjdź, no.
Dobra, zginiemy.
I moja karta jest...
No chyba nie.
O, czepiaki, możesz wziąć.
O nie.
Oni tutaj idą po mnie.
Mhm. Mhm.
Idą tutaj i się boję. Czy nie idą?
Ja nic nie słyszę.
A ja słyszę Spiderman.
Teraz coś słyszałem. Znaczy może
Biorę twoją... Dobra.
zaryzykuj.
Eee? Eee? Nie.
Nic się nie stało.
Ghost Rider jeden, dwa, cztery, cztery, cztery to jest... To nie jest ostatni raz, co się widzimy.
O.
Dobra, to już tutaj, w, już znowu w busie, w kolejnej grze. Goforow, wiesz co musisz zrobić.
Tak to wiem. E, daj mi wybrać.
Tak, nauczyłem dobrze.
Mm, chodź.
Okej.
Chodź mi tam. E, czy wolisz tu?
Okay. Nie, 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 nie. Ja tutaj tego miejsca nienawidzę.
Ale poczekaj. Poczekaj, co?
No.
Powiedziesz, że nienawidzisz nienawidzisz Nikola, ja już nie koloruję. O co mi chodzi? Dobra.
O mój Boże, mój brat wyszedł na balkon i patrzy na mnie.
Aha, no to fajnie.
Witam pana. O, na tę drugą pizzę i mam dwa, dwa pudełka pizzy. Zobacz.
O, pizza.
<laughs>
Tu pizza.
mm. Mm. Haha. Jest, jesteś, spóźniłeś się, Spidermanie. Ukradłem twoją robotę w pizzerii.
O cholera. Idę stąd.
<laughs> Już nie, nie zarobisz na swój rachunek.
Idę.
Nie zarobisz na swój rachunek, Spidermanie.
Jadę.
Witam. O, otworzę swoje okno. Wycisz tą muzykę! Wycisz! Kurde, będę musiał płacić.
Musimy tutaj przejeżdżać?
No, nie ma innej drogi.
Jest, jest sporo innych dróg. Proszę, pojedźmy dalej, proszę! A ja mam tylko, ale ja mam tylko pompę, chłopie.
Możemy jechać.
Ale ja mam tylko pompę.
A, zabiłem dwie osoby, chodź.
Jak to?
Fioletowe. O, mam pizzę trzecią.
Była, ale, ale kusiłem.
Mam pompę.
I oni mieli...
Ja tutaj tylko...
Mermista mieli tylko.
Kawałek pizzy. Stasiek, ja tu tylko przyszłam po broń, ale nie mam amunicji.
A ja mam tylko y, ten, y, zielony ten. Zielony shotgun i tyle. I my, myślisz, że jest dobrze, tak?
Yy, nie, znaczy, no tak pół na pół, no nie, bo na daleko to, no tak pół na pół, bo z bliska to jest fajne.
Pół na pół. A pół na pół ktoś strzela. Tak więc no.
Yy,
Ja znalazłem legendarną skrzynkę, ale słyszę, jak oni tutaj chodzą. I mam fioletową pompę.
no i dobrze.
No i fajnie.
Yy, no nie, nie możemy zniszczyć beczki osłony.
No ja nie mogę.
Weź zniszczyj skale.
W tym... Oni podpalają ten budynek.
Znaczy, no ja też.
Musimy stąd uciec. Leży.
Maloła.
Drugi! Proszę nas. Proszę, nasze dwory. Proszę. No nie!
No kurde!
No i widzisz, dlatego ja nie lubię tej miejscówki, bo tutaj sami są dobrzy ludzie.
Ja się.
Dobra, wybierasz. Musisz wybrać. Okej. Lecimy.
To trochę złe miejsce, bo nawet jak otworzymy safe, to pewnie nam nic, no nic zielonego nam.
No a tutaj sejfu to nie ma. Bo przecież pamiętasz, ostatnio lądowaliśmy i nie było.
Nie wiem, gdzie jest. Pancerna ściana, no to jest broń. Tam,
Niebieskie.
mm, niebieskie.
Nie, nie, ja nie mogę niebieskiego.
Ja nie mogłam zjeść.
Ja potrzebuję zielony lub niebieski. O, jest zielony karabin. O, i zieloną poczkę tutaj widziałam.
Goworow, dlaczego się nie ruszasz?
E, musiałam na chwilkę iść.
Ale nie ma czasu na chwilę, chodź. Safe tutaj jednak jest. Jednak tutaj safe jest.
No i dobrze.
Ale proszę mi dać fioletowe i zielone.
Ej, ja też robię challenge, tak.
Ty nie musisz robić.
Ale robię.
Ty nie musisz robić tego challenge'u.
Ale chcę.
Ale nie możesz.
No to kurde, jak nie mogę. No. Tak. No.
Słyszę gościa.
Okej. Albo to, albo
Znaczy słyszałem, jak się drzwi otwierały, ale nie wiem, czy to prawdziwy typ.
to też może być dom.
To może być ten bot.
O, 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 o.
O, no tak, to bot, bo jest na dachu.
Mówisz, że nie, mówisz, że nie robię challenge, to ja sobie biorę tą niebieską broń.
Okej.
O, niebieska broń. Albo nie, bo mam, mam szybszą.
Okay. Chodź.
O!
Idziemy na podróż w daleki świat.
Jechać, bo on jest botem.
Dobra, ja też idę z tobą.
Ała, bot za botem.
Ło! Ło to! Jak mam z tym chłopem niby wygrać?
Znasz, Stasiek, musisz uciekać. Albo nie, lecz, lecz, lecz.
Nie mogę, bo on już tutaj idzie.
Nie, on się strzela z kimś innym.
No to trudno. O!
Mama powiedziała, że
Pi, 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 to, pi, to, pi, to, pi, to i uciekaj. Uciekaj. Chodź, Dawidku. Stój w miejscu. No. I co, było tak trudno? Było trudno? Masz apteczkę. No, i wygraliśmy. Dobra, nagrywam ponownie.
Już nie.
Włamu- włamuję się.
Teraz szybko go trzeba dobić. Dobić go.
Nie ma go.
Wika, powiedziałam cicho.
Nie ma, nie ma go już na świecie.
Zapal światło, pani
Nie ma go już.
To rób to, to rób tamto.
Dobra.
I też nie to.
Chłop ma jakimś cudem najlepszego... O! Jeden nie żyje.
A ty na ciebie rzeczy?
Ale jeszcze tam drugi jest.
Na razie widziałam.
Będziesz stąd podawała zdjęcia.
Będę ci mówiła kiedy.
Jeszcze tam gdzieś jeszcze jeden chłop jest.
O, właśnie się znalazłem spinaczeczka.
Proszę.
Trzy!
On chyba wybiegł do tego budynku.
O, proszę, spadaj.
Piękną, nie da się. No nie, na koniec.
To musicie przyjść.
Chyba.
Skarpetki, oni nie mogą być skarpetki. Okej, a mogę sobie skarpetki super.
No, trzymam.
Na tym?
Jest tam?
Nie ma.
Dobra, nie, uciekamy, uciekamy.
Yy, powiesić mnie spinaczami, czy nie?
Abort mission.
Znajdziemy go.
Piżamkę moją!
Typ tutaj, ten, ten, który uciekł. To ten, który uciekł!
Znalazłaś?
Mama. I, i, i,
Nie żyje. O, fioletowa pompa.
Widzę, widzę.
i tak.
U mnie, u mnie.
No bo...
Tutaj. Ale tutaj u mnie na górze są.
O! Zobacz, koniec to jest!
No to ja.
Tutaj, tam na górze są, chodź.
Tak. Ja to zalewam ci.
Dobrze? No, mhm.
Musimy ich szybko załatwić.
Yy, na której?
Tutaj są.
Dobrze? O, proszę.
Ale że tu na górze?
Tak.
Już się nie zmieści.
Leży.
Tu jest. Ale we trzech.
Leży.
Dobrze. Mam nadzieję, że zaraz to skończymy.
No. Dobra, nagrałem ponownie i widzę samochód.
A ja nie.
Lepiej akurat tutaj.
Idę. Jezus. Jezus.
Jeden leży, tutaj jest jeszcze jeden.
Idę. No.
Leży.
Dobrze.
Jeden.
Mamo, muszę być tak?
Daj tutaj.
Idę, idę.
Ale...
Chociaż próbuję.
Jest.
No nie.
Nie!
No i jeszcze tańczy. Nie, dostaję reporta, bo to jest team sniping. Nie, gdzie to jest?
Babcia? A nie o drugiej.
Jak on się nazywa ten chłop?
Na pewno jest trochę. E, Medus dwa zero jeden zero.
O, no to znajdę. Ja mam.
Medu, medu.
A to musi być z tej strony, czy z tej?
Wszystko.
Dobra, ma szczęście. Ale dobra, no tak jakby pobiliśmy challenge. Bo oboje mieli biało, ale dziękuję za oglądanie. E, dziękuję za oglądanie. I do zobaczenia w następnym filmiku.